Łożyska zespolone do samochodów ciężarowych znane są od lat, natomiast w tej chwili pojawiły się nowej generacji łożyska zespolone, opracowane do samochodów Scania. Tutaj mamy łożysko dla osi tylnej, osi napędowej. I oczywiście pierwsza różnica, która tutaj jest w stosunku do starej generacji, to kolor zielony pierścieni. Yy, różnica polega na tym, że dążono do tego, żeby łożysko jak najszybciej zamontować. W łożyskach osi napędowych mamy tutaj uszczelniacz pomiędzy łożyskami. W związku z czym w starszej generacji ten uszczelniacz trzeba było odpowiednio ustawić, żeby nam się nie przesunął. Czyli była to jakaś strata czasu. W tej chwili uszczelniacz jest posadowiony na bieżni wewnętrznej za pomocą tego pierścienia z takimi ząbkami. <clears throat> To jest ta generalna różnica, która daje nam skrócenie czasu montażu. Oczywiście dwa łożyska spinane są po wprasowaniu pierścieniem i odległość minimum ma być tu na zamku, czyli w tym miejscu dwa milimetry. Jeżeli ona jest większa, to znaczy, że pierścień się nie zapiął. Czyli wtedy trzeba dopchnąć bieżnię wewnętrzną takiego łożyska, dopychamy, aż usłyszymy charakterystyczne kliknięcie. I mamy łożysko zapięte, uszczelnienie automatycznie ustawione, nie ma problemu, że coś się przesunęło i będzie nieszczelne. Takie jest rozwiązanie nowej generacji, poprawiające warunki montażu, skracające czas wymiany.